Dzisiaj nagrywamy film,
Co dostaniemy za darmo w stokrotce?
jaki jest najtańszy produkt w Stokrotce. Pokaż to.
No na pewno nie, na pewno nie to.
9 zł w życiu.
Nie, ale patrzcie, mamy już jeden z tańszych produktów.
No. Ile to kosztuje?
Zupka. Żeby nam dwie.
Złoty 29.
Ale mam coś tańszego. Emilka znalazła coś tańszego.
Idziemy z tańszymi rzeczami.
Emilka nas poprowadzi. Idź poprowadź.
No właśnie. Emilka, Emilka, chodź.
Patrz, ale patrzcie, na przykład tu, patrzcie.
O, chwila.
Patrzcie, złoty 79.
Złoty 79 to jest nasz aktualny lider.
Ale mamy coś jeszcze tańszego.
Idziemy, idziemy, idziemy.
35.
35 groszy, czy ty to rozumiesz?
No widzicie? Ej, ale ja to wiecie, oprócz takich tanich rzeczy do jedzenia możemy też kupić tanie rzeczy do picia.
No.
Chodźcie.
O, zobaczmy pićku, pićku. Czy pobijesz 35 groszy?
Nie, to do jedzenia, nie pobiję. Ale 89 groszy za picie.
Też nieźle, ale cały czas lider to jest bułeczka.
Bułeczka, bułeczki są dobre, dziękuję.
Bułeczki są świetne, ale czekajcie.
Ale musimy zobaczyć, co dostaniemy za darmo. Trzeba przekonać osoby, żeby nam dały coś jeszcze za darmo.
Dobra, jeżeli pokażemy wam wyniki po przerwie. Chodzimy ze Stokrotki. Oto dostaliśmy za darmo jedną rzecz. Pokaż, co żeśmy dostali za darmo.
To, ale ja już wypiłem.
Pokaż, jak to się nazywa. Kortyca. Kortyca Platinum.
Coś mi za darmo, ale bardzo mi się pić chciała. Więc. O kurwa.
Tak, to była najtańsza rzecz w Stokrotce. Do widzenia, widzowie.